W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Nowenna do świętego Gabriela Archanioła. Dzień siódmy. Błogosławiony Archaniele, święty Gabrielu, przez wzgląd na zachwycającą serdeczność, dzięki której rozwiałeś obawy, które zaczęły targać sercem Maryi, gdy zwiastowałeś jej, że stanie się matką, wygnaj z mego umysłu wszelkie ułudy, przy pomocy których książę ciemności stara się zakłamać prawdę niezbędną dla zbawienia.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.